Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnych zapowiedziach gier na platformę PlayStation V R dwa. Jak doskonale wiecie, poważne problemy spotkały mnie, może nie mnie, ale bardziej mój sprzęt. E, nie wiem, co było, przeinstalowywałem system, wysypało się kompletnie wszystko, nie miałem głosu w mikrofonie, okazywało się, że, e, zanim zacząłem nagrywać, ten dźwięk był, później okazywało się, że jak już sprawdzałem nagranie, tego dźwięku nie ma, ani z trailera nie było dźwięku, ani z mikrofonu, więc kompletnie po prostu byłem już sfrustrowany, zostawiłem to w zeszłym tygodniu, usiadłem to w tym tygodniu, spędziłem tutaj sporo godzin. Powiem wam szczerze, że nawet nie wiem, co było. Ale dobra, mniejsza o to. Słuchajcie, też wiecie, że wysyłałem ponownie moje kontrolery, e, do serwisu. Już wróciły, e, w środę. Otrzymałem po prostu znowu nowy komplet, nowiutkie, z trzymiesięczną gwarancją. Zobaczymy, co się będzie działo. Ale w międzyczasie, słuchajcie, e, przyznam się od razu, że nie zdradziłem PlayStation V R dwa, ale wzbogaciłem się, raczej mój syn się wzbogacił, kupiliśmy dla syna e, Questa trzy S. Pograłem troszeczkę na tym, bardzo fajny dźwięk jest przestrzenny, fajnie jest to rozwiązane, bo w tych, w tych paskach mamy tutaj, e, głośniczki i naprawdę ten dźwięk naprawdę świetnie się, e, sprawuje. Ale słuchajcie, to nie o tym. Ja zapraszam Was do oglądania, bo naprawdę warto, ale słuchajcie, zanim to jednak nastąpi, koniecznie zostawcie suba i koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. A tymczasem zapraszam. Grę, którą widzicie, to The Midnight Walk i ukaże się już ósmego maja. Wyrusz w tej pełnej czci ciemną, fantastyczną przygodę zbudowaną w glinie. Zostań spalonym, zaprzyjaźnij się z zagubionym stworzeniem latarni o imieniu Podboj i użyj jego płomienia, aby zapalić się przez sprzeczny świat cudów i horrorów. Pracuj ze swoim towarzyszem, aby przechytrzyć potwory jedzące ogień, używając jego płomienia, aby odwrócić uwagę, gdy się ukrywasz i unikasz wielu zagrożeń samej ciemności. Spotkajcie nowych przyjaciół i doświadcz niesamowite widoki, gdy poruszasz się po ścieżce obarczonej zarówno niebezpieczeństwem, jak i afirmacją. Kilka tygodni temu pokazywałem Wam na moim kanale grę Worlds of the Wizard, gdzie możecie grać w nią nie używając do tego kontrolerów, a tylko swoich rąk. Ten update właśnie wyszedł kilka dni temu i jeżeli macie tą grę, to zobaczcie, jak się gra i podzielcie się wrażeniami w komentarzu pod tym filmem. Wygląda super i tak jak już powiedziałem w zapowiedzi tego filmu, posiadam Questa trzy S i miałem do czynienia już z hand trackingiem na tym Questie i działa, słuchajcie, to całkiem dobrze. Choć przyznam się, że nie grałem w tą akurat grę, stąd jak ktoś posiada tą grę, chętnie zobaczę i poczytam wasze wrażenia.
What do you think you're doing? Ah!
Dig V R to połączenie eksploracji, kreatywności i strategicznego kopania, które jest zarówno relaksujące, jak i wciągające. Niezależnie od tego, czy odkrywasz ukryte skarby, czy budujesz własne ścieżki, gra oferuje nieskończone możliwości, dzięki którym możesz wracać po więcej. Dig V R oddaje czystą radość, emocje i frustrację życia operatora koparki w przygodzie dla amatorów i zawodowców. Ta gra to lekka gra symulacyjna z elementami zręcznościowymi, oferująca realistyczne sterowanie, które oddaje wrażenie z prowadzenia prawdziwej koparki. Grę będziecie mogli nabyć już dwudziestego marca.
Barely holding on. I don't give up the fight. I know deep down I'm strong, so I give it all my might. I will never stop until I make it to the top. I got my eyes on the prize every single day. I keep going, I keep going until I make it. I will never stop until I make it to the top. I got my eyes on the prize every single day. I keep going, I keep going until I make it. When I'm barely holding on, I don't give up the fight. I know deep down.
W Dreams of Another, bo tak brzmi tytuł tejże gry, tworzysz światy zamiast niszczyć je podczas strzelania z broni. Korzystając z najnowocześniejszej technologii punktowej, świat gry pojawia się jako surrealistyczne sny. Snów złożonych z niezliczonych cząstek, które reagują na twoje działania. Podczas strzelania cząstkami bronią przekształcają się i zmaterializują w obiekty i stworzenia, z którymi możesz wchodzić w interakcję i komunikować się. Historia ta podąża za dwiema traumatycznymi postaciami, Man in Pyjamas i Wędrujący Żołnierz. Dystopijna przyszłość, reżim autorytarny, opowieść o przemocy, intrydze i nadziei. Tego doświadczysz w nowej grze pod tytułem Resist, która ukaże się już niebawem. R P G dla jednego gracza zaprojektowana wyłącznie dla V R, uznana jest to gra przez krytyków. Resist wreszcie dotrze, słuchajcie, na PlayStation V R dwa. Dzięki kinetycznemu systemowi huśtawki, intensywnej walce i w pełni wciągającej historii, Resist to doświadczenie V R, na które chyba czekaliśmy. Jak dla mnie jest to połączenie troszeczkę Spidermana i gry, którą mamy już na PlayStation V R dwa, a mówię tutaj oczywiście o Stride Fates.
W grze Underworld Overseer podejmiesz rolę potężnego nadzorcy, którego zadaniem jest budowanie i zarządzanie własnym złowrogim podziemnym legowiskiem. Skieruj swoje wewnętrzne zło, projektując misterne lochy, przyciągnij różnorodne, potworne stwory, ustawiaj pułapki i odlewane zaklęcia, aby obronić swoją domenę przed falami poszukiwaczy przygód.